T-Mobile Nowe Horyzonty to nie tylko festiwal filmowy, to także miejsce spotkania wielu dziedzin sztuki. W tym roku do Nowych Horyzontów dołączył teatr. Dla widzów festiwalu w Teatrze Polskim na scenie na Świebodzkim wystawiono spektakl Kliniken Miłość jest zimniejsza, inspirowany twórczością Fassbindera. Zapraszamy na niesamowitą prapremierę teatralną tegorocznego festiwalu.
W tym roku można odnieść wrażenie na letnich festiwalach, że teatr stał się wśród młodych bywalców tego typu imprez bardzo modny i potrzebny.
Mm. Jesteśmy oskarżani o to, że jesteśmy modnym teatrem, a ja jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, im bardziej jesteśmy modni. Te trendy takie łączenia różnych sztuk w ramach jednego festiwalu są dzisiaj niezwykle istotne i trzeba to robić po prostu. Już nie można robić, jakby to powiedzieć, kazirodczych festiwali. Nie, nie można robić getty artystycznych, bo one są zgubne dla sztuki, najogólniej rzecz biorąc.
Kliniken Miłość jest zimniejsza, Łukasz Twarkowski wykorzystuje wiele technik filmowych.
Ta sztuka bez tych nowych technologii obejść się nie może. Ona musi je wykorzystać, żeby w sposób jakiś istotny towarzyszyła temu, co dzieje się na świecie, temu, no, musimy sobie odpowiadać na pytanie, jakim jest człowiek dzisiaj. Te nowe technologie są konieczne i absolutnie nie mam żadnych wątpliwości, że one będą pogłębiały swoją obecność w, w teatrze, a sztuki wizualne czy sztuki plastyczne od dawna to robią. Teatr też nie jest od tego wolny.
Specyfiką tego projektu jest głównie ta kamera, nie tylko właśnie rozumiana, nie tylko kamera jako jakiś gadżet medialny w, w teatrze, tylko potrzeba właśnie bycia przed kamerą, to znaczy ta kamera, która w jakiś sposób potwierdza nam nasze istnienie, prawda? To znaczy to, to pragnienie eksperymentu, jakiejś transgresji. Gdy się znajdujemy naprzeciwko kamery, momentalnie staramy się ją w jakiś sposób uwieść, bądź zaczynamy się jej bać, prawda? Jest to jakiś partner na, na zasadzie człowieka, na, naprzeciwko nas, pomimo tego, że jest to martwy przedmiot, który jest tylko rejestratorem. Jest to związane też jakby z tym całym kompulsywnym trybem pracy Rainera Fassbindera, którego życie stało się filmem w jakiś sposób, prawda? To znaczy ten moment jakiegoś narkotycznego lotu, w którym nagle te granice się zatracają.
To jest ciekawe zagrać potwora. Gram e, e, Fassbindera, czyli osobę, która jest gdzieś, nie potrafi, e, nie potrafi rozłączyć tych dwóch rzeczy, czyli życia i twórczości. Właściwie to było dla niego jedno, co źle się kończyło dla niego i często dla ludzi, z którymi e, przebywał.
Kim jest dla Ciebie Fassbinder?
Oszustem.
Kim jest postać i jak się ją buduje? Czy bez postaci możliwy jest film? Nie. A z postacią, która zmienia się nie do poznania? Już tak. Zapraszam na relację o sekcji Nowe Horyzonty Języka Filmowego. Postać, aktor.
Jest taka sekcja, w której naświetlamy różne elementy formy filmowej i pokazujemy ich przemiany w ciągu ostatnich dziesięciu lat, więc pokazujemy najbardziej innowacyjne, takie dziwne, zakręcone filmy pod tym kąt, pod każdym kątem.
The window didn't explode, right? I'm forty-seven years old, and it's very difficult for me to do everything in one shot.
W tym roku trochę poszliśmy na głęboką wodę, bo temat jest bardzo szeroki i można powiedzieć taki niewyraźny, czyli temat postaci i aktora we współczesnym kinie. Tu chodzi o to, jaką rolę właśnie odgrywa postać i to, jak ona jest zagrana, jaki jest pomysł na to, ile aktorów ją gra, ile postaci gra dany aktor, jak czy widz się z tym utożsamia, jak utożsamia się aktor z postacią, więc jest jakby szereg takich rzeczy krążących wokół tej, tej, tego elementu postaci w samym filmie. Temu wszystkiemu przyglądamy się w sekcji Nowe Horyzonty Języka Filmowego, aktor, postać.